Cześć, witajcie z tej strony W T S, a to jest kolejny odcinek z House Flippera. Słuchajcie, dzisiaj zlecenia raczej nie będziemy brać, chyba że wystarczy czasu, ale raczej nie przewiduję. Ale w zamian tego y, zrobimy sobie tutaj remont. Będziemy mm, kontynuować remont naszego biura. No i ja chyba pomaluję te ściany, czy przynajmniej część tych ścian na niebiesko, a część na zielono. Żeby właśnie w te ciepłe kolory się trochę tu pobawić. Yy, zaraz farby, raz, tu jest meble, tu jest dekoracja, nie, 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 czekaj. Oj, farby, oj, podłoga, o, podłoga i sufit. Nie, to chyba to nie to, nie, to nie to. Mm, ściany, o, to jest farba. I my szukamy niebieski, niebieski, same niebieski, niebieski, delikatna bryza, niebieski fiolet. Może bardziej to, yy, bo dobra, weźmy R-kę. O, dobra, i weźmiemy pędzelek i będziemy powoli malować. I zaczniemy sobie może od tej strony. O, oczywiście to też trzeba będzie chyba e, walić w pizdu to, bo mi się nie podoba. Jeszcze drzwi trzeba kupić. O. Na razie dzisiaj będziemy robić od wewnątrz, a już następnych będziemy robić od zewnątrz. Jeszcze tam przydałoby się coś zrobić. Proszę bardzo, o. Już będzie mm, efekt lepszy, no. E, oj, czekaj, czekaj, żebym mnie tu się nie rozpędził. A, dobra, no to to do końca, resztę na zielono. E, czyli tu no, mogłem jednak mało wziąć. Dużo, mm, jednak nie potrzeba.
Ale dobra. Dobra. Oj, czekaj, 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 co ja robię? O, moment, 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 moment. Teraz będzie zielony, zielony, zielony. O, dojrzała grusza. No, dobra, średnio wezmę. I teraz farbę. I tu. O. Może to jakoś tak ambitnie, artystycznie nie będzie, no ale już będzie lepiej wyglądać, bo przecież to, co było, to yy, woła o, wołało o pomstę do nieba. Ktoś by pomyślał, że tu jakiś menel mieszka. Przynajmniej ja bym pomyślał, bo to trochę brzydko wygląda. O, proszę bardzo. Dobra, jeszcze raz. Czekaj, tu. A, tu jeszcze, dobra. A, tu jeszcze. Ach, ciekawe, czy mi tu wystarczy tej farby. Ale chyba powinno starczyć. Nawet będzie więcej. O, starczy. Tak. No. Dobra, no, nawet, nawet mi to wyszło. Bardzo ładnie, podoba mi się. To teraz to sprzedamy i to sprzedamy. Teraz zajmijmy się może drzwiami. Eee. Zaraz, drzwi wejściowe. Drzwi, oj, wejściowe, drzwi wejściowe. O, może z chowaczką niech będzie.
O. O, no. I od razu inaczej. Nie wiem, czy tą wycieraczkę też nie sprzedać. Chyba też tak zrobimy. I tu weźmiemy wycieraczkę. Wycieraczka. Ach, o, na przykład taka. O, proszę bardzo. Tu już mamy. Yy, więc teraz zajmiemy, bo tu jeszcze jest łazienka do roboty. Oj, oj, oj. Nie, tu, tu będzie, to sprzedajemy, to też, to też, to też, yy, tylko, o, to też. To musimy zrobić generalny remont. Yy, to zróbmy tak. Yy, to będą, to są farby, czekaj, panele, tapety. Ech. Yy, okna. Zaraz, płytki ścienne. Które najlepsze by były do łazienki. Hmm. Czarna cegła. A może te. Dobra, spróbujmy. No i dobra. Yy. Tylko, że ja chyba nie mogę. A, no właśnie. Kurde, nie mogę jeszcze tego yy, porobić właściwie. Ech, ale mogę tu wstawić i drzwi. Nie założyłem w ogóle drzwi wejściowe, ale drzwi wejściowe, yy, łazienkowe. Albo, yy, nie, drzwi łazienkowe, drzwi. O, dobra. Ach, niech będzie takie.
Proszę bardzo. No i dobra, i teraz coś musimy z tym zrobić. Tu chyba trzeba będzie też sprzedać, bo to... O, to wszystko do wywalenia. O, tutaj chyba nie domalowałem. Ale już jest o wiele lepiej. Jeszcze tutaj bym te rolety założył. I teraz będzie tak. Kuchenka gazowa, elektryczna. Mm, dobra, niech będzie. O tak. Mm, czekaj, meble, kuchnia. Raz. Meble, kuchnia, sprzęt elektryczny. Przydałoby się jeszcze tu jakiś piekarnik. Czekaj, nie, tu to albo lodu i lodówkę przydałoby się. W ogóle tu się by się lodówka jakaś przydałoby się. Tam widziałem, o, to niech, tylko czy mi się to ona zmieści tu? Nie za bardzo mi się tu zmieści, no nic. Nie chce mi się zmieścić. Eee, czekaj, piekarnik. Albo taką mało. Czy taka mała mi się zmieści tu? Chwilę, no bo tu chyba coś jeszcze leży. A, bo tu, o to. O. Tego nie chcę to. O. Dobra. I niech tak będzie. Tylko że to trochę duża jest. <laughs> No dobra, i teraz może by jakiś regał tu jeszcze wstawić. Ale najpierw może yy, weźmy sobie rolety jakieś tu montujmy rolety. Yy, ciemno nie, yy, może na razie jasno. Beżowy, jasno-szary. A niech będzie różowy. O. I tu też, i tu też. O.
Proszę bardzo. Toaleta jest zamontowana. I tak samo robimy tu. Raz, dwa i trzy. I raz, dwa i trzy. Dobra. No ale ja jeszcze bym tu... Ee, mm, na pewno bym jakiegoś, jakiś regał wstawił albo coś. No nie wiem. Jeszcze tutaj będę musiał się zastanowić i może tu jeszcze jakiś plakat wziąć i walnąć jakikolwiek. Zaraz zobaczymy. Yy, zaraz sypialnię, nie, gabinet, jadalnia, sypialnia. Może albo czekaj, gabinet, albo po prostu mm, wpiszmy plakat. Plakat Campus Life. O, ciekawe. Czekaj, co tam dalej było? Plakat. Builder Simulator, Campus Life, to nowy likwidator, no, jest Monsters, Hardware Simulator. A, to najnowszą grę, bo też ją mam zamiar kupić. O, niech będzie. No i dobra, na razie, yy, chyba na razie chyba będzie tyle. O, tu jeszcze na pewno y, trzeba zrobić porządek z tymi płytkami. Więc y, jako że nie mogę jeszcze gipsować, więc nie zrobię tego. Oczywiście jeszcze tutaj, jeszcze na zewnątrz trzeba tutaj zrobić porządek, bo zobaczcie, tutaj wszystko zarosło. Jeszcze trzeba nasz domek z zewnątrz y, pomalować ładnie. Wszystko zarośnięte. Ja bym tu jeszcze jakąś altankę wybudował, po prostu jakiś basen. Jakieś drzewa tu ładnie można by posadzić. No, można tu naprawdę robić dużo. Plany są, ale co z tego wyjdzie, to cholera wie. Dobrze, ja wam na dzisiaj już dziękuję. Dzięki za obejrzenie tego materiału. A, tu jeszcze nie ma światła. Czekaj, ale przecież tu jest. A, no dobra, to światłem się potem zajmiemy. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zostawcie łapki, zostawcie suby. Sekcja komentarzy jest jak zawsze dla was. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.